Hej, witam się z Wami tak troszkę, jak widzicie, vlogowo. Z tyłu tam stoi mój sprzęt do nagrywania, zaraz będę nagrywała dla Was filmik. I to będzie jakby drugie moje podejście do paletki zmalowanej, do paletki, która powstała przy współpracy z Wibo. Dlaczego drugie? Ponieważ wczoraj wieczorem zaczęłam robić pierwszy makijaż i stwierdziłam, że po prostu nie dam rady, że to, co te cienie zaczęły wyprawiać na moim oku, to był po prostu jakiś koszmar. I stwierdziłam, że po prostu tak nie może być i muszę nagrać to po raz drugi i zobaczyć, czy ja miałam zły dzień, czy faktycznie ta paletka jest taka. Dlatego dzisiaj zrobię filmik, jakby coraz to będzie recenzja i takie drugie wrażenie, ale też będzie to film porównawczy i porównam Wam tą paletkę do innej palety, mianowicie do cieni Be Perfect i do paletki Carnival. To jest troszkę droższa paletka, nawet nie tak troszkę, bo trochę droższa, ale chcę zobaczyć, jak ona będzie się sprawdzała jakby jedna i druga, bo może ja nie potrafię się pomalować sama już po prostu, nie wiem, po użyciu tej wczorajszej palety jakaś masakra. I powiem Wam szczerze, chyba będę jedną osobą na YouTubie, która po prostu zrobi recenzję, która nie będzie pozytywna. I przykro mi się to mówi, ale naprawdę te cienie są tak ciężkie w obsłudze, uwierzcie mi. Nie wiem po prostu, o co w tym chodzi. Wszyscy te cienie chwalą i ja nie mogę się w ogóle z nimi dogadać kompletnie. Dlatego teraz zapraszam Was na tutorial i pokażę Wam, jak wygląda porównanie palety Carnival do palety z Wibo zmalowanej. Zapraszam Was dalej. I wczoraj na powieki nakładałam sobie jako bazę korektor z Makeup Revolution i zrobię to też dzisiaj. I zrobimy tak, że po prostu to makijaż tego oka zrobię sobie tak bardzo szybko, w sensie przyspieszę Wam całe tempo, a dłużej zatrzymamy się przy paletce zmalowanej. Jestem ciekawa, co mi z tego wyjdzie, bo powiem Wam wczoraj, że byłam załamana tą paletą i tak naprawdę nie wiem, czym to było spowodowane. Czy tym, że faktycznie miałam jakiś gorszy dzień do makijażu, czy ta paleta faktycznie jest coś z nią nie tak. Nie wiem, ja absolutnie niczego nie krytykuję, po prostu mówię swoją opinię. Dlaczego to mówię? Dlatego, że widziałam po prostu już kilka opinii na temat tej palety i wszystkie były, czyli tych kilka było pozytywnych, więc nie wiem, jaka będzie reszta, ale jeśli chodzi o mnie, to tak jak powiedziałam wcześniej, ta paletka się bardzo ciężko z nią współpracuje.
Y Y B Music. Y Y Music.
Ok, i tak wygląda część, która powstała przy pomocy palety Be Perfect. Zobaczcie, że cienie się ładnie przenikają, nie ma żadnych brzydkich dziur ani plam. I teraz zrobimy to samo z paletką zmalowanej. No i biorę sobie ten niebieski, właściwie kobaltowy cień. Czyli Wy już widzicie różnicę, bo ja widzę ogromną. Ten cień bardzo mocno się pyli, zobaczcie. Na tej stronie właściwie w ogóle nie ma osypu, a tu już mi się zaczęło robić pod okiem. Oczywiście ja nie porównuję tego jakby... Wiadomo, paletka Be Perfect jest dużo droższa od zmalowanej paletki, ale powiem szczerze, że po tym jak wszyscy zachwalają te cienie i jak ona sama mówi, że pigmentacja po prostu jest nieziemska, to naprawdę ma się dość sporo oczekiwania, jeśli o to chodzi. No kolor się delikatnie różni, ten zmalowany jest chyba minimalnie ciemniejszy. I już zaczyna się problem. Cień nie rozciera się mimo tego, że ja nakładam go pędzlem taką kuleczkowym, czyli teoretycznie te granice powinny się rozcierać same, a ja już zaczynam kombinować, bo robią się po prostu dziury. Nie wiem, czy wy to zobaczycie i na ile, ale po prostu zaczyna się to brzydko rozcierać. Ok, teraz ten niebieski jasny cień, czyli wezmę sobie ten i to jest chyba najładniejszy cień z paletki, jeśli chodzi o kolorystykę, bo on mieni się na takie złote drobiny. I ten jest, zobaczcie, w porządku. Ten jest praktycznie identyczny jak ten z Be Perfect. I tu jakby jest, powiedzmy, jeszcze spoko. Jeszcze to można ładnie wblendować, ze sobą połączyć. I tu jakby nie ma żadnego problemu. I teraz biorę sobie ten pomarańczowy cień z paletki i wracam do pędzelka, którego używałam wcześniej. I biorę sobie ten pomarańczowy matowy cień. I nakładam go tutaj. On bardzo zabrudza cienie, bardzo zabrudza i robi taki, on jakby w połączeniu z innym cieniem, on robi taki brzydki, brudny gradient. Zobaczcie to. Tutaj właściwie on się łączy, zobaczcie jak bardzo brzydko i powstaje jakiś taki zgniło-zielony odcień. Tutaj tego w ogóle nie ma. On po prostu jest pomarańczem i tak zostaje, a ten tworzy jakieś takie brzydkie połączenie. Nakładam to tym samym pędzlem, co ten wcześniejszy cień.
I wracam teraz do tego żółtego cienia. I nakładam go w miejscu, gdzie nakładałam z tamtej strony. I zobaczcie, co on robi. Zobaczcie, nie wiem, czy wy to widzicie w kamerze, co on robi. On bardzo pochłania te wszystkie perły. Tutaj tego nie mamy. Zobaczcie, jaki jest gradient z tej strony i jaki jest gradient z tej strony. Zauważyłam, że te maty bardzo pochłaniają te perły. No zobaczcie to. Jedna strona, druga strona. Ja robię dolną powiekę i biorę sobie teraz znowu ten kobalt. I nałożę go tak dość nisko. I mniej więcej 3/4 dolnej powieki. W kąciku nałożę sobie ten żółty cień. Właściwie na resztę dolnej powieki. Ok, teraz sobie wezmę ten zielony cień tutaj i wyblenduję sobie nim dolną powiekę. Pamiętacie, ile miałam kobaltu na dolnej powiece? Zobaczcie, ile mam teraz. A cieniowałam tylko w ten sposób oko, nie wychodziłam na kobalt właściwie w całości, a w tym momencie został mi ten kobalt tylko i wyłącznie na linii rzęs. I teraz sobie to poprawię. Na pewno teraz mnie połowa YouTube'a znienawidzi, że robię taką recenzję, ale no kurczę, przecież ja nie chcę być gołosłowna i Wam to wszystko pokazuję, więc kurczę. Już mi łzawi oko i teraz nie wiem, czy te cienie mi się tutaj przykleją. Moim zdaniem, zobaczcie, że mi już łzawi oko. Te maty w ogóle nie grają z tymi perłami. Nie wiem, co tutaj jest grane i dlaczego tak się dzieje. No zobaczcie. Ok, robię sobie teraz dolną powiekę na drugim oku. I również nałożę sobie go dość nisko. Formuła cieni Wibo jest moim zdaniem bardzo, bardzo sucha. Dlatego tak ciężko też się z nimi pracuje, że one jakby nie są tak masełkowate i miękkie jak te cienie i naprawdę ciężko cokolwiek z nimi zdziałać, żeby nie zrobić sobie plam i nie zrobić sobie po prostu krzywdy na oku.
I teraz tak, tutaj nie mam takiego zielonego cienia, jak jest w paletce zmalowanej, co mówiłam na początku, ale mam inny, troszeczkę inny, zobaczcie, odcień, mówię o tym cieniu, no jest diametralnie inny, ale nałożę go po prostu, żeby tylko zobaczyć, jak inny zielony mat mi się wyblenduje na tym kobalcie. No i zobaczcie, po prostu zobaczcie, jaka jest różnica. W tym momencie mam kobalt tak jak miałam, a tutaj nie mam go w ogóle. Tu powstała brudno-niebiesko-zielona plama, a tutaj mam normalny kobalt i normalny gradient, gdzie ten kobalt przechodzi w ten, powiedzmy, taki pistacjowy cień. Zobaczcie. Ok, nałożę sobie jeszcze ten żółty w kąciku. W kącik wewnętrzny nałożę sobie rozświetlacz i jakby do niego nic nie mam, bo on jest dla mnie genialny. Jest po prostu przepiękny. Gdyby te cienie miały taką konsystencję jak ten rozświetlacz, to byłoby bosko, bo on się bardzo ładnie z tymi cieniami, zobaczcie, stapia i tu nie ma żadnego problemu. Nałożę go też tutaj na tą stronę Be Perfect. Ok, jestem, czas na rozświetlacz i użyję sobie pędzla z Biedronki do niego, bo on się również bardzo fajnie sprawdza. No i jedziemy. On jest po prostu piękny. Ok, czas na podsumowanie i same widziałyście, że i widzicie nawet teraz, że jest ogromna różnica między okiem jednym a drugim. I tutaj jakby nie chodzi o sposób blendowania, o pędzle, bo zauważcie, że robiłam wszystko jednymi pędzlami i blendowałam te oczy dosłownie identycznie. Teraz się Wam przybliżę i zobaczmy sobie z bliska, jak to oko wygląda, jedno i drugie. Ok, jestem blisko, zobaczcie, tutaj mi oko łzawi i zmywa mi się ten cień. Tu w ogóle nie mam tego problemu kompletnie. Jeśli chodzi tak o te perły, to moim zdaniem są jak najbardziej piękne i wyglądają po prostu ślicznie razem. Na jednym i drugim oku wyglądają po prostu obydwa właściwie identycznie. Jeśli chodzi natomiast o maty, to tutaj zaczyna się cała jazda i cały problem, moim zdaniem oczywiście. Te maty mają bardzo suchą konsystencję, przez co one ciężko się blendują same ze sobą oraz z innymi cieniami, tym bardziej z perłami. Zobaczcie na to oko, jakie tutaj powstały plamy, jak tutaj się nic nie chce wyblendować. Druga sprawa, te maty bardzo zjadają tą perłę, czyli zobaczcie na dole. Tak jak tutaj, miałam tak nisko nałożony ten kobalt jak na tym oku. W tym momencie został mi kobalt tylko i wyłącznie właściwie Po prostu na linii rzęs, a tamta cała reszta, która była pod spodem, się zjadła, bo zjadł ją ten zieleń, którą nałożono na dole. Tu mam nałożony troszkę inny, mówiłam, tak jak mówiłam, odcień, bo taką bardziej pistację, bo w tamtej paletce nie mam niestety takiego ładnego zieleni, takiego ładnej zieleni, jak jest w paletce Wibo, więc wykorzystałam inną matową zieleń, żeby zobaczyć, po prostu porównać, może ten kobalt faktycznie jest takim kolorem, który nie nadaje się do blendowania, ale absolutnie nie. Zobaczcie, że tutaj jakby kobalt, to blendowanie i ten kobalt wygląda bardzo dobrze. Tutaj wszystko zniknęło. Żółte cienie, zobaczcie tutaj w kąciku intensywne, tutaj takie się zrobiło brudne i właśnie te maty tak bardzo brudzą te całe cienie. Zobaczcie na ten pomarańcz, który jest tutaj. Tu jest on bardzo zabrudzony, zmienia kompletnie kolor tego niebieskiego cienia. Tutaj coś takiego się w ogóle nie dzieje, zobaczcie. To są po prostu odrębne cienie, mimo wszystko, że one są ze sobą połączone, bo są ze sobą wyblendowane, nałożone jeden na drugi. I tak to wszystko się prezentuje. Sama nie wiem, ocencie same, czy tą paletkę warto kupić, czy też nie. Ja Wam to zostawiam waszemu jakby wyborowi, waszej decyzji. Dajcie znać, co myślicie o tym, dajcie znać, co myślicie o tym makijażu dzisiejszym i o tym porównaniu oczywiście z paletą Be Perfect. Ok, no i co, ja się z Wami żegnam, czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia. Pa, do następnego.